Yo, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Bartłomiej Kruk i dzisiaj przedstawię Wam takiego jednego konkretnego, zajebistego protipa do tego, abyście zwiększyli swoją ilość podciągnięć w jednej serii na drążku, nachwytem. Tak więc będziemy sobie lecieć. Ja, jak słyszycie, z głosem jeszcze nie jestem sto procent, bo ostatnie dwa tygodnie się kurowałem, ale już mogę mówić, także myślę, że dam dzisiaj radę. Wy oglądajcie, zapnijcie pasy i lecimy. Yo! Dobra, zanim Wam oficjalnie pokażę w praktyce, na czym polega ten protip w podciąganiu, to chcę Wam trochę teorii omówić, żebyście potem lepiej mogli zrozumieć, dlaczego właśnie go i do czego go wykorzystujemy i dlaczego właśnie w ten sposób. Słuchajcie, kiedy podciągamy się do, do góry, to musimy pokonać grawitację, czyli nasza faza koncentryczna kosztuje nas najwięcej energii. Musimy zużyć tam jak najwięcej energii, żeby tą fazę koncentryczną pokonać, pokonać grawitację i podciągnąć całe swoje ciało, całą swoją masę ciała. Natomiast faza ekscentryczna, czyli jak schodzimy w dół, no to idziemy zgodnie z grawitacją, czyli opadamy w dół. Tak samo jest podczas dipów. Wypychamy się do góry i tu nas kosztuje to najwięcej energii, a kiedy schodzimy w dół, to tam możemy swobodnie sobie opadać. Tak samo jest w pompkach. Też kiedy wypychamy się na maksa do góry, to tutaj koszt energetyczny jest największy, największa akumulacja. Natomiast w dół możemy sobie swobodnie opadać. I teraz jakie to ma zastosowanie podczas tego protipa? Chcielibyśmy podczas fazy koncentrycznej wykorzystać maksimum siły, maksimum energii, natomiast podczas fazy ekscentrycznej, czyli schodząc w dół, swobodnie po prostu opadać bez zużywania jakichkolwiek kosztów energetycznych. Więc teraz jak to w praktyce się będzie prezentowało? No to teraz słuchajcie, część praktyczna. Z takich jeszcze ekstra przypominających protipów pamiętajcie, że jak wchodzimy na nachwyt, to nie trzymacie drążka tak, tylko głęboki chwyt, taki zwany overgrip, bo dzięki niemu skracamy sobie zakres ruchu, używacie głębokich zginaczy przedramion i po prostu jest większa akumulacja energii, więc to o tym pamiętajcie. I teraz popatrzcie, co się dzieje z tym podciąganiem. Jak to zrobić, żeby wykorzystywać maksimum do góry, a minimum, kiedy schodzimy w dół. Łapiemy sobie nachwytem. Hop. I teraz popatrzcie, kiedy będę się podciągał, to ja lekko tak puszczam ten chwyt i przekręcam nadgarstki. Hop. Widzieliście to? Nie wiem, czy to dokładnie widać, zaraz to pokażę jeszcze z bliska. Natomiast słuchajcie, chodzi o to, że podciągam się, idę sobie tutaj, trzymając cały czas drążek, trzymam, trzymam, trzymam i w momencie, kiedy już dociągam klatkę, brodę, lekko tak jakby luzuję chwyt, puszczam tak na milisekundę, w ten sposób pozwalając ciału swobodnie opaść w dół. Na maksa luźno w dół. Tuż przed wyprostem łokci znowu łapię drążek, wykorzystuję Odruch na rozciąganie i nasze, nasze ciało, barki, łokcie, nadgarstki chcą zadziałać jak taka sprężyna i podciągają nas od, od automatu do góry. Jeśli odpowiednio to wykorzystacie, będzie fajny timing, dobre tempo, to jesteście w stanie zrobić powiedzmy nawet plus pięć więcej podciągnięć przy założeniu, że już podciągacie się minimum piętnaście razy. Ten protip, słuchajcie, nie jest dla osób, które podciągają się pięć razy czy dziesięć razy, bo tutaj od samego początku macie już walkę, jesteście mocno spięci i to jest bardziej siłowy zakres, taki do pięciu powtórzeń. Potem wlatuje już minimalna, lekka siłowa wytrzymałość, tak do dziesięciu powtórzeń. Osoby, które wykonują plus piętnaście powtórzeń, dwadzieścia, a nawet dwadzieścia pięć, chcą zrobić jeszcze większe wyniki, zwłaszcza na zawodach, czy nawet podczas własnych rekordów osobistych, koniecznie ten chwyt i ten protip możecie sobie zastosować. Pokażemy Wam go może teraz jeszcze z innego kadru, żebyście go dokładnie zobaczyli. Dobra, teraz zobaczcie to z innej perspektywy, jak się właśnie ta technika prezentuje, kiedy właśnie, w którym momencie dokładnie luzuję chwyt, kiedy mam taki minimalny bezwład, faza ekscentryczna jest totalnie wiotka, potem się znowu napinam i wykorzystuję siłę tylko na fazę koncentryczną, żeby właśnie być jak najbardziej energooszczędnym. Popatrzcie, łapię sobie znowu, hop, głęboki chwyt, jeszcze najlepiej mieć magnezję i lecimy. W ten sposób. Ja jeszcze mam spięte mocno przedramiona dłonie po wczorajszej, wczorajszej ściance wspinaczkowej, więc nie mam aż takiej może teraz mocy, ale kiedy wlecicie na świeżo, na, na początku treningu, będziecie mieć jeszcze magnezję w płynie, polecam magnezję w płynie też sobie zastosować, bo to trzyma jak skurczysyn, to zobaczycie, że te pierwsze, nawet te pierwsze dziesięć podciągnięć może pójść naprawdę gładko, luźno. I co jeszcze ważne w tym protipie, to jest to, że tą technikę stosujecie tylko do momentu, aż czujecie lekkość, a potem im dalej w las, im robicie więcej powtórzeń, to już potem musicie trzymać cały czas drążek, bo już przy dwudziestu podciągnięciach, czy tam przy piętnastu, dwudziestu pięciu, to już nie będziecie mieć tyle mocy, żeby lekko się podciągnąć, tylko będziecie szli coraz bardziej siłowo i ten drążek trzeba trzymać cały czas aż do końca. Więc te pierwsze dziesięć podciągnięć, czasem dwanaście, trzynaście, czasem pi-, pierwsze pięć podciągnięć, możecie właśnie tą techniką sobie spróbować. Jak czujecie, że się już spinacie i już idzie coraz gorzej, coraz wolniej, to cały czas trzymacie chwyt i już lecicie na nim do końca. Pamiętajcie o tym, żeby stosować właśnie tego protipa z tym puszczaniu, luzowaniem chwytu, zwłaszcza gdzieś na początku waszych treningów, kiedy macie jeszcze moc, kiedy macie do tego siłę, żeby takie coś, taki manewr zrobić. Plus podczas bicia waszych osobistych rekordów, to koniecznie to jest, to jest złoto. Tak samo podczas zawodów, jeśli oczywiście regulamin na to pozwala i sędziowie tak, to też pozwólcie sobie ten manewr wykorzystać. Ja tutaj wkleję Wam teraz filmik. Zobaczcie filmik, na którym ja to wykonywałem rok temu na zawodach, e, w Piekarach Śląskich i dzięki temu wykonałem chyba wtedy dwadzieścia osiem podciągnięć w jednej serii. I właśnie możecie tam dokładnie przy-, przyuważyć, jak właśnie luzowałem sobie ten chwyt za każdym razem i od którego momentu dokładnie trzymałem już non-stop chwyt bez tego luzowania, bo już zacząłem się bardziej męczyć.
See me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing.
I teraz jeszcze jedna dodatkowa uwaga, taki jeden jeszcze dodatkowy protip do tego wcześniejszego. Co robić, kiedy już nie macie siły, kiedy już macie chwyt cały czas spięty, już nie możecie luzować, ale siły już opadają i coraz bardziej się męczycie, no bo nie ukrywajmy, jednak chodzi o max reps, max powtórzeń, czyli zmęczenie jest po prostu wysokie, no nie? Czyli tak, wchodzimy sobie na drążek i załóżmy, że już mam, nie wiem, na celowniku, na kącie dwadzieścia podciągnięć i już, już nie spompowało. To w tym, tej pompie, jak jesteście spompowani, to powiście sobie trochę luźny zwis. Luźno, luźno. Dopiero wdech i dobijacie. Wdech, wydech. I chodzi o to, żeby w momencie, kiedy dobijacie, ten zwis był luźny tak samo, żeby rozluźnić nogi, rozluźnić brzuch, wszystko. Jedynie co się spina, to niestety, niestety wasz chwyt się będzie męczył. Dlatego też ważne jest, żebyście treningowo wzmacniali po prostu wasz chwyt na wszelakie kurde sposoby. Na przykład zwisy na ręczniku, zwisy jednorącz, trzymanie zwisów na czas, nawet z y, podpiętym ciężarem, żeby ten chwyt był kurewsko silny po prostu. E, więc to jest jedyna partia, która podczas tego zwisu będzie się Wam e, po prostu eksploatowała i męczyła. Natomiast reszta, podczas już kiedy dobijacie ostatnie powtórzenia, luźny zwis, oddychacie sobie, łapiecie wdech i tuż przed podciągnięciem dopiero napinacie wszystko, co się da, nawet nogi, przywodziciele, mięśnie odbytu, wszystko, co się da. <laughs> I, i dobijacie jeszcze. Luźny zwis, wdech i dobijacie w ten sposób. Czyli luźne zwisy pomiędzy powtórzeniami, tuż przed powtórzeniem, maksymalne napięcie, napinacie poślad, brzuch, nogi, co się tylko da. Możecie sobie czasem jeszcze lekko ten chwyt poprawić. Na przykład tak wisicie sobie, czujecie, że wam chwyt spada, to sobie poprawcie, wkręćcie te, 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 te dłonie tam jeszcze bardziej i dobijajcie. I zobaczycie, że za pomocą tych kilku rzeczy, które tu dzisiaj mówiłem, wasz rekord nagle może podnieść się o dwa, o trzy, a nawet o te pięć powtórzeń więcej, dzięki czemu po prostu wasz wynik diametralnie się zmieni. Zastosujcie wszystko to, co tu dzisiaj mówiłem, wdrażajcie to po trochu i pamiętajcie, że ta technika z tym luzowaniem chwytu to nie będzie tak od strzała, że już na pierwszym treningu wam to będzie tak super wychodziło jak u mnie, bo ja też to trenowałem, rozkminiałem to. Musicie poczuć to u siebie, ten moment, wy-, wyczuć ten moment, kiedy to właśnie puścić, czyli w momencie, jak się podciągacie, to jak już się dociągacie do góry, to puszczacie i tuż przed wyprostem łokci łapiecie z powrotem i z powrotem do góry. I tak cały czas na zmianę, aż wyczujecie dobry timing. Tutaj u góry, albo też w komentarzu pod filmem znajdziecie odnośnik do poradnika, y, którego nagrywałem już chyba rok albo dwa lata temu i tam są top sposoby, takie najlepsze możliwe sposoby na właśnie poprawę rekordów podczas podciągania na drążku. Tutaj uzupełniłem, powiedzmy, tamten poradnik o te protipy, a tam znajdziecie ich je-, jeszcze, jeszcze więcej. Słuchajcie, ja Wam bardzo chciałem podziękować, udostępniajcie dalej, wyślijcie to ziomeczkom czy osobom, które właśnie już Robią około piętnastu powtórzeń, dwudziestu, dwudziestu pięciu i chcą jeszcze bardziej podciągnąć swoje rekordy na wyższe pułapy. Dziękuję Wam bardzo, zostawcie suba, komentarz i co tam jeszcze, kurde, <laughs> się Wam spodoba. Jo, pozdrawiam serdecznie i zaglądnijcie do opisu filmu.
Before, and man, I'm not perfect.